Apostołowie proszą Pana, dodaj nam wiary. Tak jak potrzebujemy jedzenia i picia, żeby żyć, tak samo no, warto mieć świadomość, że nasza wiara potrzebuje pokarmu. I dobrze jest wiedzieć, co ożywia moją wiarę, jaki pokarm daje mi Duch Święty. Spotkałem w życiu osoby, które doświadczyły cudów, doświadczyły mocy Bożej. Niektórzy z nich nawet zostawali księżmi czy zakonnikami, a po wielu latach wiarę tracili. Znałem księdza z pewnego zakonu, nieprawdopodobnie utalentowany, po prostu czego się nie dotknął, zamieniał w złoto. Poza naturalnymi zdolnościami otrzymał również od Ducha Świętego wiele charyzmatów. Ludzie przez jego modlitwę, przez jego słowo odnajdywali Boga. Były przypadki, że Bóg przez niego dokonywał nawet fizycznych uzdrowień. Od ponad dwudziestu lat ten człowiek nie jest już księdzem, a nawet nie wiem, czy jest osobą wierzącą. Być może zaufał sobie i zapomniał o słowach świętego Pawła, że sługami nieużytecznymi jesteśmy. A być może pomyślał, że jest kimś naprawdę wyjątkowym, że on wcale taki zwyczajny nie jest. Oczywiście mam świadomość, że to jest zawsze jakaś tajemnica ludzkiego serca, ale warto pamiętać, że wiara, którą otrzymaliśmy, to nie jest coś, co jest nam dane raz na zawsze. Należy o nią dbać, tak jak o każdy cenny dar. Z mojego doświadczenia wynika, że jeżeli chcemy, aby nasza wiara nie zgasła, to konieczna jest modlitwa osobista i lektura duchowa. A mówiąc o lekturze duchowej, mam na myśli to, co do ciebie trafia. Nawet pięć dziesięć minut dziennie lub kilka razy w tygodniu, ale systematycznie, że czytasz pewne treści i masz poczucie, że coś się w tobie rodzi, że masz większe zrozumienie siebie, masz większe pragnienie modlitwy, masz pragnienie Boga. Dobra lektura duchowa to taka, po której chcesz się modlić. Bez modlitwy osobistej, bez lektury, która karmi naszą wiarę, to msza święta czy modlitwy ustne, one mogą być przeżywane wyłącznie na poziomie zewnętrznym. Modlitwa to jest to, co my robimy ze swoją samotnością. Czym ją wypełniamy. Niewątpliwie to, co również ożywia naszą wiarę, to jest spotkanie z człowiekiem podobnego ducha, że w jego doświadczeniu ty odnajdujesz siebie samego.
Są w naszym życiu takie boskie momenty, takie momenty, w których, no tak jak na takich starych filmach, jest spowolnienie akcji i ty wiesz, że wydarzyło się coś ważnego. Jakbyśmy słuchali radia i nagle jakaś audycja nas szczególnie interesuje, my regulujemy odbiornik, żeby wyraźnie to wszystko słyszeć, co jest w tej audycji, że dzieje się dla nas coś istotnego. W Starym Testamencie są opisane dwie historie, które bardzo lubię. Jedna jest związana z Eliaszem, a druga jest związana z Abrahamem. Kiedy Eliasz czuje się zrezygnowany i opuszczony i wydawało mu się, że w swojej wierze jest zupełnie samotny, to wówczas słyszy cichy, ale jakże znany mu głos. Eliaszu, nie jesteś sam. Takich jak ty mam jeszcze tysiące poukrywanych po całym świecie. Kiedy Abraham opuścił swoją ziemię i żyje w świecie zupełnie pogańskim i być może przeżywa coś takiego, że wydaje mu się, czy ten Bóg, którego kiedyś usłyszał, jest rzeczywiście Bogiem prawdziwym, to wtedy spotyka Melchizedeka i w jego doświadczeniu odnajduje samego siebie. I po tym spotkaniu każdy odchodzi w swoją stronę i prawdopodobnie się oni już nigdy nie spotkają, ale zostają umocnieni świadomością istnienia tego drugiego. Że Bóg, który dał mi się poznać, nie jest wyobrażeniem w mojej głowie, nie jest jakimś wymysłem, ale jest prawdą. I wiara drugiego człowieka potwierdza i moje doświadczenie, ożywia i moją własną wiarę. Zresztą jest pewna prawidłowość, że jeżeli ktoś chce zachować wiarę dla siebie, to ona z pewnością zgaśnie. A z wiarą jest tak, że dopiero kiedy się nią dzielimy, ona się rozpala. Ale także nasza wiara może się ożywić, kiedy patrzymy na rzeczy, których nie stworzył człowiek. Dlaczego odpoczywamy patrząc na księżyc albo na gwieździste niebo, ale kiedy patrzymy na świecące latarnie, to one bardzo szybko męczą? Powód jest prosty. Księżyca i gwiazd nie stworzył człowiek. Właśnie patrząc na rzeczy, których nie stworzył człowiek, no dokonuje się w nas kontemplacja na poziomie naturalnym, dokonuje się, jakbyśmy to mądrze w teologii nazwali, transcendencja, czyli przekroczenie siebie.
My żyjąc w miastach, myślę, że mamy problem z religijnym przeżywaniem rzeczywistości, ponieważ niemal wszystko, co nas otacza, jest wytworem człowieka. Mury, ściany, krzesło, ekran komputera. Natomiast kiedy patrzymy na rzeczy, które nie są stworzone przez człowieka, jeżeli one są piękne, majestatyczne i nas przekraczają, to wówczas może się pojawić tęsknota za czymś większym, za czymś, co jest prawdziwe i co nas przekracza. Psalmista mówi: niebiosa głoszą chwałę Boga i dzień opowiada dniowi, a noc nocy przekazuje wiadomość. Psalmista pokazuje, gdziekolwiek popatrzysz, zauważysz Bożą mądrość i wspaniałość. Nawet gdyby ludzie zamilkli, to przyroda nam mówi o Panu Bogu. Patrząc na dzieła Boże, możemy sobie bezustannie przypominać o obecności Boga pośród nas. Patrzysz na gwiazdy, z jaką prostotą je rozsypała Boża ręka. Pan Bóg nie używał poziomicy. Wchodzisz do lasu, otaczają cię drzewa i po jakimś czasie człowiek odzyskuje siły. Jedno drzewo jest większe, inne mniejsze, każde różni się od drugiego kolorami. Na dodatek każde drzewo ma setki liści i nie znajdziemy na jednym drzewie dwóch identycznych listków. Różnią się najdrobniejszymi detalami. Kiedyś czytałem właśnie, no mały ptak wybiera się w podróż i dociera do Afryki. Nie ma kompasu, nie ma mapy, nie ma G P S a, a potem wraca z powrotem i odnajduje swoje gniazdo. A my często mając mapy i G P S-y gubimy drogi. A przecież ptaki podróżując po niebie żadnych znaków nie zostawiają za sobą. Albo czytałem, że są takie małe ptaszki, pliszki, które siadają na grzbietach koni i sobie podróżują. I psalmista, obserwując świat, wyciąga wniosek, jaki ten Bóg jest mądry, jak wielkie rzeczy stworzył i ten zachwyt nad pięknem stworzenia przypomina nam o Stwórcy, że nawet gdybyśmy zamilkli, to przyroda mówi nam o Panu Bogu. Dziewiętnastowieczny dominikanin ojciec Lacordaire mówił: idę, dokąd mnie Bóg prowadzi. Niepewny siebie, ale pewny Jego. Bracia i siostry, my nie wiemy, co z nami będzie. Czy zawsze będziemy mieli dostęp do Eucharystii, czy zawsze będziemy mieli dostęp do Kościoła. Ja znam osoby mieszkające poza Polską, które żyją w świecie zupełnie niechrześcijańskim i nie zawsze mają dostęp do sakramentów, ale trwają w modlitwie osobistej, dbają o lekturę duchową, która ożywia ich wiarę. I co ciekawe, Pan Bóg stawia na ich drodze ludzi, którzy są dla nich wsparciem, jak u Abrahama.
I właśnie wtedy stawia tych ludzi, kiedy oni najbardziej tego potrzebują. Dobrze jest wiedzieć, co karmi moją wiarę, przy jakich treściach moje serce napełnia się pokojem i sensem. I nawet jeżeli mamy okres, że moc Boża nie objawia się nam w jakiś szczególny sposób, to jedno jest pewne, że jeżeli tylko jesteśmy wytrwali przy Jezusie, to Duch Święty naprawdę znajduje sposoby, aby ożywiać naszą wiarę.